Volvo V50. Filtr paliwa. Wymieniamy. I teraz tak, żeby nie było, kurwa. Wchodzę pod samochód. Sprężyny. Sprężyny. Tu jakie gówienko. Dobra. Może tu. To nie jest filtr paliwa, to jest filtr oparów paliwa. Dlaczego tak uważam? O, bo tu jest króciec, który jest tutaj, czyli to jest filtr oparów paliwa. O. Można sobie znaleźć taki filterek na internecie, chyba za 200 zł tam kosztuje. No. Nie ma. I tutaj nie ma nic. Tam jeszcze są jakieś kabelki. Tu. Mój trochę pordzewiały, kurwa. Ale zaraz znajdziemy go. Przecież to nie może być jakiś problem. Może tu jest. Tu jest bak. Tu jest bak. No. Taki on plastikowy, ładny. No. Może tu z tyłu gdzie? Koła. No nie no. To jest hamulcowy przewód tutaj. O, tu idzie do koła ten o. Ten o. O. Czy nie tu? A, to tam głębiej pewnie jest. Nie, no tutaj to nie ma. Tutaj to nie ma. Z tej strony tłumik, no to przy tłumiku by zrobiły. No nie. Nie, to musi być głębiej. Musi być tutaj. O, tutaj na pewno jest tu. O, jest. Nie, kurwa, nie ma. <coughs> No i gdzie on by miał być? Nie ma tu. Przecież to są przewody paliwowe, nie? To są przewody paliwowe. O, one tam se idą. Tam. Tam se idą. Z przodu patrzyłem. Z tyłu jest. Na Google pisze, że z tyłu jest. No. No. Jak go tu wpiąć? Nie ma nawet dziury po nim. No nie ma. Te węże idą tam. Tam głęboko. Pod zbiornik. W zbiorniku jest pompa.
No. Jak go wymienić? Jak go nie ma. No dobra. To tam na pewno nie ma. To tam w silniku będę szukał. Pod silnikiem. Pod silnikiem to w dieslu jest, a nie w benzynie. To jest benzynka, PB. PB. Nie ma. Kurna, tu jest tak ciasno. Ale, no kurde, no. No nie ma, no. Ni tu. No co, tu przewody hamulcowe już idą. No tam. To są hamulce. Tam pod tym plastikiem. Co w hamulcach będę szukał? No nie ma. Ukradli. No. Ukradli mi filtr. To jak dawno musiało być. Tak. Może tu gdzie? Czekaj, kurwa. Włączę lampkę. O, może tu gdzie? Nie, no tutaj nie ma, no. Tu jest hamulcowy. Hamulcowy, hamulcowy. O. Tu są paliwowe przewody. No. Kurde, tam musi być. Szukaj go. No gdzie? Nawet kurde. Kurde, to nawet mi on tutaj nie wlezie, no. On tu nawet nie wlezie nigdzie. Tu ja tu ręki nie wsadzę. Tu jest tak ciasno. Zobacz. Ojej. O, tu jest ile miejsca? No. Tyle co tylko. No. A. Może kiedyś był. Bo tu brakuje jednej spinki na rurkę. No to zajebaliby filtr paliwa. Po co? Ej, dobra, wychodzę. Tu? Nie, tu koło jest. W kole by był. No też nie. Też jest jakaś rurka. Ale to jest od wlewu. O, tu idzie, tam idzie. Tu idzie, tu idzie, tu idzie, tu idzie, tu idzie. Tam idzie. No nie ma tu. No nie ma tu.
Dobra, moment. Dobra, na pewno jest pod maską. Piramid wzięta. Kurwa. Musi być. Volvo. Gdzie on mógłby być? Oj. Że tam? Nie, to jest piórniczek. O, tu są. Tu są te przewody. No są. Te same. O. O te. No to są paliwowe. Paliwowe. Volvo. Ty. A, i tu się łączą. I tu się łączą. Ale one tutaj się łączą. W plastik. Może nie ten kupiłem, może to. Nie, to nie jest filtr paliwa. Za mały. A ten drugi? Tu, o, do listwi idzie. Czyli... No po co ja to kupiłem? No po co ja kupiłem ten filtr? Nie ma. Nie ma. Olej jest tam na dole. Powietrza jest tu. O. Kabinowy w środku. A paliwa? Nie ma nigdzie, no. No nie ma, no. Kupiłeś, to wyrzuć.